Macie klamy?
Nie.
Chyba musimy pojechać kupić, co?
Ale może w soku jest.
No nie rób tak!
Tam konium, kurwa, przywołamonium.
No nie rób tak!
Co?
No nie rób.
No skastowałem sobie vintage.
Jak inni nie mają, to my też nie miejmy.
Ja do Ikei tylko zadzwonię.
To jak napad zrobimy?
Wsiada, wsiada!
No dobra, poddaję się, nie strzelaj, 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 nie strzelaj.
Wychodzisz jeden z drugim, wychodzisz jeden z drugim.
O kurwa, przycisk mi nie działa. Widzę tutaj.
Dziwna sprawa. Dobra, wsiadaj.
Dobra, nie wysiadaj, nie wysiadaj, nie wysiadaj, nie wysiadaj, nie wysiadaj!
Dobra, spokojnie.
Nie strzelajcie, chłopaki!
Mamy zakładników, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj!
Ale czemu ty
nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, zajebie ci kolegę, zajebie ci kolegę. Daj nam wolny odjazd, daj nam wolny odjazd, zajebie ci kolegę.
Słuchaj, czekaj, uspokój się, czekaj, czekaj.
Zajebie ci kolegę, dobra, daj nam wolny odjazd teraz.
Nie obchodź mnie!
Wolny odjazd.
No nie strzelaj, kurwa, nie strzelaj!
Siadaj, siadaj, siadaj.
Dobra. Dobra.
Nara, sorry.
Siema.
Dawaj, po lewo są coś. Nie tego, to nasz.
Bilu, nie przejeżdżaj mnie.
A ty,
No spokojnie, no spokojnie. Witam serdecznie.
Sorry.
Poga, poga, poga.
Kurwa, nie trafiłem.
Trafiłeś dwóch przecież.
Tak?
Nie, nie trafił.
dwóch Ja mam ten, GoPro w dreadach, ja widziałem. Mam zarejestrowane.
Dawaj jeszcze raz.
No pato jeden leży.
Ale Spadino był nikim, kurwa, wtedy.
No właśnie, no. Więc ja byłem klapkiem klapka, kurwa.
On był klapkiem zarazem, kurwa, Wąskiego, który był klapkiem, kurwa, Estebana, który był klapkiem Buliego, to kurwa.
No.
W ogóle być klapkiem, kurwa, Wąskiego to już jest...
Byłem, kurwa, sandałem, chłopie.
No.
To jest, kurwa, wstyd jak chuj jest. Ale widzicie możliwość, w którym, kurwa, streamer idzie teraz na jakiś serwer, kurwa, i nie jest szefem wszystkich szefów, kurwa, La Cosa Nostra, kurwa, JD, JP? No nie, kurwa.
No, nie. Ja bym sobie chętnie pobył klapkiem Estebana. Ale w takim starym stylu.
No,
Bo to jest to, kurwa, że jak masz kogoś nad sobą, to tak naprawdę ty sobie nie musisz wymyślać kontentu, bo ci go zaraz ktoś da. Tego trzeba odjebać, tego trzeba...
No i co kurwa teraz?
Ty, rekrut cię nie pojebało do reszty?
Nie, nie pojebało. Odwracasz się do mnie.
Ściągaj te kajdany, kurwa, póki Ty widzisz, gdzie ty stoisz, kurwa, wiesz, na jakim jesteś terenie?
Odwracasz się do mnie. Odwracasz się do mnie.
Albo mnie rozkuwasz, albo skrzyknę zaraz wagosów, żeby cię rozjebali. Liczę do 10. Raz. Dwa. Odkuj mnie!
Za śmietnik jebany. Kurwa.
Jak mama, no ogólnie, no wnusia to ogólnie pięknie wygląda, prawda? Skarbeńku, kurde, to zawsze ładnie wyglądałaś.
No oczywiście, że tak, no jestem piękna. Córka ci się udała, to i wnuczka ci się udała.
A jak? Kurde, pięknie. No.
Co widziałeś?
Co jest?
Sprawdzam towar.
Okej.
Okej. No.
Nie krzyw się, nie krzyw. Dawaj. Jeszcze tylko 365 zjazdów i jedziemy do domu.
Dobra.
Pięknie.
Zmęczyłam się.
Wody chcesz?
Co jest? Czemu to, co to kurwa jest?
Co ty odjebałeś?
No nic nie odjebałem! Nic nie odjebałem, wyleciała mi z ręki, kurwa, wyleciała mi z ręki, ja pierdolę, 4 koła w plecy! Ja pierdolę!
No to nieźle odjebałeś, kurwa, nawet bez podpalenia. Mogę ci sprzedać jeszcze jedną mam.
A masz przy sobie?
Mam przy sobie.
Ej, to ja ci oddam, bo ja mam jedną. Nie, ja chcę rzucić, ja chcę się nauczyć rzucać.
Trzymał.
Dobra, chuj, potestujemy. No.
Teraz tak, krótka piłka.
Jakiś fake bogo wariacie.
Mówisz teraz.
Na własnym serwerze banan. <laughs> Ale że na własnym serwerze ja bana dostaję.
W takim razie przejdźmy już do samej mszy.
Módlmy się. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Credo in Deum Patrem omnipotentem, Creatorem, Filium Elius unicum Domicantum nostrium, Orato Dominica que querius, flat voluntatis tua sirut in Celsio.
Bo mam na kasecie zgrane.
Tak.
Dawajcie.
Kamerzysta na kanapkę.
Dawaj kamerzysta na kanapkę.
Ja hyvät naiset ja herrat, television katselijat, tällä
Dobrze, jeszcze mocniej, mocniej.
UFO porno! Jonkun kotona! UFO porno! Jonkun kotona!
Zamiana stron, to moja kolej.
UFO porno! Jonkun kotona!
Zróbcie klipa! Róbcie klipa!
Czekaj! To ty mi tak rób.
To mi tak. Dobrze, Karol, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
To za zero ten ciota.
Oddaj.
<laughs> Swojemu wyjebałem, widzą. Nie mogę wytrzymać, kurwa, posikam się zaraz.
To tam jadę już.
Też jadę, jestem Live Invader.
Nie za zero, widzowie, nie za zero. Ja. Bo płaczę się ze śmiechu, kurwa, przysięgam. Ja pierdolę.
Pomóż, Egon.
O, jasny chuj.
Jeśli moje usta, oczy i zamykam buch. Ona posuwa figury szykowe, oto mój ruch. Kręci się jak pomysł, latuje mi to sus. Leci dym, leci ruch.